Międzyodrze, czyli kanały, torfowiska i wyspy między ramionami Odry w jej dolnym biegu. To właśnie tu Ministerstwo Środowiska chce powołania Parku Narodowego, pierwszego od 24 lat.
Na tej decyzji skorzystają wszyscy, szanowni państwo.
Już na początku forsowania tego pomysłu pojawiła się grupa, która nie wierzyła w te zapewnienia, obawiając się, że rządowa inicjatywa przerodzi się w program Praca dla swoich.
Tylko koszty stwarza i kolejną biurokrację. Będą komputery, dywany, obsługa. W żaden sposób urzędnicy nie spowodują, że tym ptakom, rybom tam się będzie miało lepiej.
Warunek był jasny. Najpierw inwestycje, czyli na przykład oczyszczenie kanałów, a dopiero później zgoda na instytucje dla urzędników. Tak się jednak nie stało. Ministerstwo poszło w działania propagandowe.
To obszar Międzyodrza, który potrzebuje naszej pomocy.
Prace nad ustawą powołującą do życia park dobiegły końca w parlamencie.
I tak to mamy pierwszy od ponad ćwierć wieku park narodowy w Polsce nowy.
Z tym, że niekoniecznie, bo ostateczna decyzja należy do prezydenta, a w ostatnich dniach na jego biurko wraz z przyjętą przez Sejm ustawą trafił też apel o zawetowanie jej, między innymi z powodu błędów formalnych popełnionych na poziomie prac sejmowych.
Nie wszędzie podziały geodezyjne odpowiadają rzeczywistości. Właśnie tutaj ja w tej chwili znajduję się na terenie, na którym w przyszłości, zdaniem rządzących, powinien być Park Narodowy, choć to jest część toru żeglugowego.
A zatem dochodzi tam na przekopie Ustowo-Klucz do kolizji przepisów. A co z szopem praczem, który na Międzyodrzu występuje, bowiem Niemcy sprowadzili go lata temu z Ameryki Północnej, a teraz wszystkożerny drapieżnik coraz częściej sieje spustoszenie?
Młode same się wyżywią, bo Międzyodrze jest jak szwedzki stół. Pełno tutaj ptactwa, rybek i innych frykasów.
To oczywiście happening, który ma zwrócić uwagę na problem, który w przyrodzie występuje i powołanie parku go nie rozwiązało.
Niech przykładem będzie tutaj pobliski Park Narodowy Ujście Warty. Szop pracz pojawił się tam 10 lat temu i sieje ogromne spustoszenie. Jeden szop pracz potrafi w przeciągu kilku godzin zniszczyć całą kolonię rybitwy czarnej albo mewy śmieszki. Jest groźny szczególnie w okresie lęgowym, kiedy ma dostęp do jaj i małych ptaków. My nie chcemy tutaj tego na Międzyodrzu.
Inicjatorzy apelu o weto do prezydenta Karola Nawrockiego podnoszą też inne argumenty. Według nich park prędzej czy później uderzy w gospodarczy rozwój terenów na Pomorzu Zachodnim, dzięki czemu skorzystają Niemcy.
Więc zamiast tutaj takiego impulsu do rozwijania naszej gospodarki, naszego regionu, będziemy mieli zahamowanie tego rozwoju.
Rząd Tuska zdecydował bowiem o likwidacji węglowej elektrowni Dolna Odra w gminie Gryfino, gdzie pracę łącznie z kooperantami straci około 2000 osób, a tuż za miedzą po niemieckiej stronie pracuje rafineria paliwowa, która otrzymała zgodę na zwiększoną emisję siarki.
Nie możemy dać zniszczyć powiatu gryfińskiego gospodarczo tylko i wyłącznie dlatego, że ktoś ma jakąś ideologię.
Pod apelem o prezydenckim weto inicjatorzy zebrali w ciągu kilku dni już ponad 1000 podpisów. I choć minister do samego końca przekonywała,
Ochrona przyrody w Polsce Powinna łączyć nas wszystkich.
To podczas ostatniej sesji Rada Miasta w Gryfinie nie poparła uchwały utworzenia parku na terenie gminy. Co warto uwagi, nawet radni Platformy podzielili się przy głosowaniu. Część była za, część przeciw. I to też znajdzie się jako załącznik do apelu o prezydenckie weto.
Rada Miejska w Gryfinie uchwala co następuje. Paragraf 1. Postanawia się odmówić uzgodnienia projektowanych granic Parku Narodowego Doliny Dolnej Odry na obszarze gminy Gryfino.
W ostatnich latach Pomorze Zachodnie przeżywało prawdziwy boom inwestycyjny. Chodzi m.in. o pogłębienie toru wodnego Szczecin-Świnoujście czy budowę drogi S3. To delikatnie mówiąc mało ambitne, że teraz najważniejszym tematem dla regionu stało się powołanie parku, a rząd nie walczy o inwestora takiego jak Vestas, który poinformował, że nie zbuduje zapowiadanej fabryki na 1000 miejsc pracy w Szczecinie.
Pytanie, gdzie w tym wszystkim jest nasz polski rząd? Gdzie nasz polski rząd walczy o interes gospodarczy naszego regionu, naszego kraju?
Bo przecież silne Pomorze Zachodnie to polska racja stanu. Kamil Nieradka, Republika.